Siemanko, z tej strony Milo. Jest to dzień, w którym dostałem iPhone'a, ale nie w tym dniu, tylko we wczorajszym. Mój tata postanowił mi zrobić niespodziankę i dać mi iPhone'a 11, z którego się bardzo cieszę. Proszę bardzo. Jezus Maria, to są jakieś zabawki. Naprawdę bardzo się cieszę. Spójrzcie na to. Jeszcze tutaj etui wziąłem. On jest fioletowy. Bardzo mi się podoba. I teraz wam pokażę reakcję moją, bo mój tata mnie prankował kilka razy. Tam raz mnie prankował i to było bardzo dobre. Od razu mówię, nie wiedziałem, jak mam zareagować. Naprawdę to była taka... Nie wiedziałem, jak mam w ogóle zareagować, dlatego to nie było... Nie wiedziałem, co mam zrobić. Nie, po prostu nie wiedziałem, co mam zrobić. I dlatego mogło to wyglądać jakoś sztucznie, ale nie wiedziałem, jak mam zareagować, czy mam się cieszyć, czy mam co robić, byłem w szoku. I proszę bardzo, właśnie tutaj mamy iPhone'a. Teraz idę sobie właśnie na skate'a i zapraszam do relacji z wczorajszego dnia. No ja już nie będę.
Co?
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 No czeka! Ej, no, no.
No to żabka. To żabka. Jak tam będzie?
<laughs>
Ja już tak miałem.
Jak tam będzie?
Co? <laughs> Czekaj.
No daj.
No czekaj.
Daj zobaczyć.
No co? No wyczuj tylko, a nie ściągaj.
No daj.
No to jak, chcesz czy nie?
Chcę.
<laughs> Na pewno.
Tak. Daj.
<laughs> Ale na pewno jesteś pewien? <laughs> Nie. Tak, Marcel? A ty jak myślisz?
Ja?
No to jak?
Chcę.
No?
Ej, nie, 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 nie.
Daj.
No?
Będzie moje.
<laughs> Co?
No to jest...
Będzie moje opakowanie.
Słyszałem to cicho.
Co? No chciałeś, żeby było śmiesznie.
A myślę,
Wiedziałem!
<laughs> No chciałeś, żeby było ciekawie. <laughs>
Gdzie je?
Co jest?
wkurzył się.
Nie, nie ma. <laughs> No, ale to przyjdzie. No ale wiesz, no słuchaj, powiedziałeś, że chciałeś swoją reakcję zobaczyć. O to ci chodziło, tak? Chciałeś zobaczyć swoją reakcję?
No to zobaczyłem.
No to zobaczyłeś, no. Dzięki.
Dobre, dobre.
No co? Ale to jest fajne, śmieszne. A już liczył, już sobie myślał, już może co tam jest.
Nie no, ale wiecie.
Wiedziałeś, że nie.
No.
Co wy chcecie zjeść?
No ja wiem, że nie ma. Ty jesteś to jednak.
<laughs>
Nie no!
No ale tam nie ma.
Ale...
Ja martwię.
A ja już w to wierzę. Nie! Pudełko mamy. Nie! Tylko jedna rzecz może być tak duża.
Poczekaj, stój, stój, stój. Stój. Poczekaj.
Ale czekaj, zróbmy tak, żebyś ty nie wiedział, jak jest telefon.
Tam, ja wiem, że tam nic nie ma.
Jest! Ja 11.
Jest!
Już jesteś Team Santa iPhone! Ta, ta, ta. Jaki ładniejszy?
Jest.
Mój iPhone czy Miłosz?
Ej, nawet nie wiem, co mam powiedzieć.
<laughs>
Jest!
Tato, za dużej różnicy nie ma, tylko tyle jest mi teraz.
Jest!
Cicho, bo zaraz kupę zrobisz w majtki.
Cicho, bo zaraz kupę zrobisz w majtki.
Kto robi unboxing?
Ja.
Bo Marcel robi unboxing.
Daj!
Powiedz tak i podziel się tym szczęściem.
Daj!
<laughs> I takie, już tata wydrukował tylko, że...
O, czuję ten smak.
Powiem tylko jedno.
To jest... Tam nie ma telefonu, tylko cicho.
Jak nie ma telefonu.
No. To co?
O,
To co? Będzie fajny film. <laughs>
jest!
Tata wkręcił Miłosza.
Dzięki, że mi... A, chciałbym powiedzieć, że to nie jest tak, że to tata mi zrobi niespodziankę, tylko to mi się coś dołoży. A ja kupiłem za.
Nie, nie, inaczej. A no właśnie. Nie to, że ja ci się dołożyłem, tylko...
Stój, stój, stój.
A no tak, nie, ja się dołożyłem, tak.
Ty kupił.
O, w takiej kolejności, czyli on kupił, a ja się dołożyłem.
Do mnie też.
Czekaj.
U ciebie też.
To jest iPhone 11. Ajajajaj.
Wow, czekajcie. Stójcie.
No niech to!
Ha! Wiedziałem, że złapiesz pranksterskiego bakcyla.
Ja, żeby od razu się zabezpieczyć. Czekaj, Martin, daj mi chwilę. Ja, żeby od razu się zabezpieczyć, ja tutaj mam etui już wcześniej kupione. I <clears throat> żeby mi nie wypadł. Poczekaj, zaraz zobaczymy przód.
Tylko bardzo ostrożnie.
Wow.
A właśnie jaką masz ciekawą ładowarkę.
Ale mi się... Ale to jest piękne.
Nie! A niech to będziesz miał taką samą ładowarkę jak ja.
Teraz patrz. Dym, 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 dym. No. Za moje dobre oceny mogę sobie pozwolić.
Przepraszam.
Teraz spójrzcie. Mam chodź. Nie, no nie wierzę. Ja w to normalnie. O, to jest fajne.
O, a jak sobie już powróciłem.
Dobra. Dlatego teraz, proszę bardzo. Pyk.
A dla mamy?
Dla mamy. Jest dla mamy.
A pokażesz mamy? Czy też fioletowy?
Dobra, ja już jestem jakoś z 2 godzinki po tym właśnie daniu mi iPhone'a i nie wiem, jak wyglądała moja reakcja, ale nawet nie wiedziałem, jak mam zareagować. To uwierzcie, może to wyglądało, gdybym, wiecie, był rozpieszczony czy tam inne, ale ja się tak cieszyłem, nie wiedziałem w ogóle, jak zareagować, ale bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo się cieszę, dlatego, no nie, po prostu, no, jestem bardzo zadowolony, na pewno będą o wiele częściej klipy na moim Instagramie, który jest tutaj. I na pewno też będzie dużo vlogów, może z tym, może będę miał większą ambicję, zobaczymy, więc bardzo się cieszę. I teraz zobaczycie, tak właśnie wygląda, tak się prezentuje.
Stój.
Proszę bardzo, tak się prezentuje właśnie w etui. Piękne etui. Tutaj tak i tak, pyk. Może hasło od razu chcecie? Ding, ding, ding. I świetnie, i jesteśmy. Zobaczcie, już sobie tutaj zainstalowałem najważniejsze aplikacje, czyli Instagram, moja oczywiście hulajnogowa gra, Snapchat, Facebook, Messenger, TikTok. I właśnie tutaj tak sobie jest. Wchodzimy ciach. I tutaj na mojego Instagrama. Pyk. I tutaj mamy wszystkie. Dlatego bardzo polecam. I jak zobaczyłem jakość i ogólnie zdjęcia, to naprawdę byłem w szoku. I w ogóle zobaczcie, co odkryłem. Marcel mówi, właśnie Marcel też ma iPhone'a swojego. I spójrzcie.
On jest bardzo duży, niewygodny jest.
No, jest bardzo duży. Według mnie jest właśnie bardzo wygodny. Przepraszam, że tak się trzęsie, dobra. Spójrzcie. Wchodzę w kontakty. Wyślij wiadomość. I patrzcie teraz. Tutaj mam takie coś.
Tak? I teraz spójrzcie. Ja wiedziałem, że to już jest wcześniej, ale spójrzcie, mam tutaj właśnie telefon i wszystko to, co ja zrobię, to on będzie robił. Spójrz teraz. Nie wiem, kurczę. Nie wiem, jak wam to pokazać. Może tak. Widzicie, ja tak teraz właśnie kręcę głową. Din, da, din, da, din, da, din, da, din, da, din, da.
To prawda.
A, dlatego to jest świetne, tutaj mam, proszę bardzo. A, i wiecie, to jest bardzo fajne, dlatego świetnie. I jutro nagram wam jeszcze jakąś część. Na razie bardzo fajnie. To na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Tak wygląda bez okładki. Tak wygląda bez okładki. I właśnie to, tu i to kupiłem, no nie pytajcie, kupiłem za no dużo, ale nieważne. To nieważne, bo oglądałem właśnie testy już po tym, jak to kupiłem. Podobno jest bardzo dobre i nie wiem, może dlatego się ciężko zdejmuje, ale to właśnie bardzo dobrze. Jeżeli piszcie, nie, piszcie, poczekaj. Dobra, dawaj już. Dobra, będą dwie ankiety. Tutaj wam się zaznaczy, czy chcecie, żebym nagrał odcinek, tutaj, nie, tutaj, tak. Czy chcecie, żebym nagrał odcinek o tym, co znajduje się na moim telefonie, więc właśnie tutaj zaznaczcie. I to na tyle. Chcę jeszcze przypomnieć, że tata mi tylko wręczył ten prezent i dopłacił mi tylko połowę sumy. I ja dopłaciłem połowę sumy za moje własne zarobione pieniądze ciężką pracą. Dlatego mam nadzieję, że to uszanujecie i do następnego odcinka. Cześć!